Kliki jestem, kochani, nie ma to jak mieć pilocik. <laughs> Dzień dobry, witam serdecznie w poniedziałek. Kochani, dzisiaj w pracy tak sobie myślę, no przecież już mi się chce tej gimnastyki, naprawdę lepiej się czuję. Posłuchajcie, tak, bo jak człowiek robi określone ruchy, gdzie by to nie było, posłuchajcie, nawet w domu, kroić coś, roić, szykować i rozluźnić te swoje mięśnie, to jest ta przyjemność. Okej, kochani, pierwsze co zaczynamy od opukiwania. Bogusiu, dzień dobry. Elżbietka, dzień dobry, cieszę się, że ćwiczysz. W ogóle, kochani, Ula z szanownym małżonkiem, witam serdecznie. Cieszę się, że ćwiczycie. Jak posłuchajcie, mnie nie ma. Aha, weekend chyba sobie wolny zrobiłam, nie? <laughs> Nie, gołąbki robiłam. To, kochani, oczywiście tych ćwiczeń jest cała masa, trzeba wziąć z jakiegoś innego dnia, bo to te zestawy też tam są różne, to też warto sięgnąć. Także to też bardzo, Elżbietka, bardzo dobry pomysł, cieszę się. Cieszę się, że ćwiczysz. Także dzisiaj, kochani, opukujemy się. Jadwiga też ćwiczy. Ha, Jadwiga, dzień dobry. <laughs> Też się cieszę, że ćwiczysz. Mariola, ja myślę, że ty też ćwiczysz. Także pozdrawiam wszystkich ćwiczących i oglądających. I o, jak nie chcesz ćwiczyć, to zacznij się opukiwać. Układ limfatyczny pobudzamy. No bo jak pobudzić tu pod pachą? No jakie to jest ćwiczenie? Opukiwanie to jest rodzaj ćwiczenia. Dzisiaj, kochani, wprowadzimy nowe ćwiczenie, inne. Jeszcze takiego nie było, bo kochani, nie zapominajmy, tak patrzę, co by tu wziąć. Zapalniczkę wezmę, ale zaraz pokażę Wam, o co chodzi. Tylko dokończymy opukiwanie. Węzły wartownicze. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz. Filipie, dzień dobry. Kochani, jeżeli by ktoś nie wiedział, to rozpowszechniam informację. Wyczytałam, że połączenie jest uruchamiane, bo to tak mniej więcej było napisane, połączenie z Pragi, pociąg z Pragi nad Morze Polskie. No do Gdyni Głównej oczywiście też jest, do Trójmiasta. Zobaczcie, kochani, a tu ciach Filip nagrywa, tak wjeżdża. I zobaczcie, także informacja dla wszystkich, zostało nowe połączenie wznowione, połączyło Pragę, <laughs> słuchajcie, z naszym Morzem Bałtyckim. Także Czesi mogą jeździć nad morze bezpośrednim pociągiem. To jest najważniejsze. Okej. Dobrze, tu opukaliśmy się i teraz posłuchajcie ćwiczenie. No bo teraz tak. Mięśnie też, wszystko, posłuchajcie, całe nasze ciało to są mięśnie. Większe, mniejsze, takie, tu schowane, tu bardziej ukryte. I oczy to też jest praca mięśni. I zaczynamy ćwiczenia, tak powiem, z oczami, poprawiając sobie motorykę. Czyli jeżeli zaczynamy, o to jest najbardziej dla mnie chyba, zawsze widziałam doskonale, a teraz troszeczkę potrzebuję jakieś okularki, bo nie ćwiczę wzroku. Widzicie, kochani, trzeba spróbować. No.
Kochani, czyli tak, bierzemy sobie jakąś rzecz, może być ręka, ustawiamy tak, żebyśmy ją widzieli wyraźnie i teraz tak, w prawo, w lewo, w prawo, do góry, na dół. Pamiętajcie, żeby, bo też istotne jest, żebyśmy taki ten obraz mieli wyraźny, prawda? No i zobaczcie, i minutka, i wprowadzamy ćwiczenie na mięśnie oczu. I do góry, i na dół, i na dół, i na dół. Raz i dwa, i raz, i dwa, i raz, i dwa, i raz, i dwa. I oczy chodzą, nie? Tam też są mięśnie. Jak wszystkie, to wszystkie. Także, kochani, wprowadzamy. Dajcie znać, jak się podoba. Okej, dobrze. No to teraz nasze ciało troszeczkę tak, z tego całego dnia dzisiaj wstrząsamy z siebie. Jeżeli ćwiczysz, dla wszystkich, którzy ćwiczą rano, to dzień dobry. Dla wszystkich, którzy ćwiczą wieczorem, to dobry wieczór. Dla tych, co w nocy, to też dobranoc. <laughs> Na zasadzie dobry wieczór, nie? <laughs> Kochani, także tak, rano się pobudzamy z intencją pobudzania na dzień, a wieczorem wstrząsamy to wszystko z siebie. Wstrząsamy. A dzisiaj pozdrawiam Agatkę. <laughs> Agatka, dzień dobry. Agata S. <laughs> Agatko, dzień dobry. Cieszę się, że jesteśmy prawie 500 kilometrów od siebie <laughs> i cieszę się, że jest Ci dobrze. Kochani, tak to jest. Także dziękuję, że przysłałaś informację. A ja tutaj też pozdrawiam Ciebie serdecznie i jak masz chęć, dołącz do nas tutaj do ćwiczeń, nie? Możesz, kochana, możesz, nie musisz, ale możesz, wybór należy do Ciebie. Dobrze, teraz, kochani, rozluźniamy tutaj tutaj, jeśli chodzi o kręgi piersiowe kręgosłupa, czyli robimy raz, dwa, trzy, cztery. Ręka ta, która jest nad głową, jest zgięta, ta, która jest obok, wzdłuż ciała jest prosta. 3, 4 i zmiana. Raz, dwa, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. I to są te wymachy. Nie jakieś tam wymachy, tylko to są porządne wymachy po to, żeby rozluźnić nasz kręgosłup piersiowy. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Tereniu, dzień dobry. Marcin, witaj. Słupsk, witamy. Gdynię też <laughs> witamy. Bardzo mi się podobały, Filipie, te twoje kury, które chodzą do emerytury. <laughs> Fajnie, fajnie. Bardzo mi się to podoba. A najważniejsze, kury są, jajeczka swojskie, ach, to takie jajeczka świeże, kochani, najlepsze, co może być. Tak, i najzdrowsze.
4, raz, dwa i minutka, tak żeby nam upłynęła, bo kochani, tutaj w tych naszych ćwiczeniach to chodzi o to, żeby tak każde ćwiczenie zrobić minutkę z tych, których ćwiczymy. Oczywiście czasem robimy mniej, czasem robimy więcej, jak się już rozgadam, nie? <laughs> Raz. Okej, luźniutko. I teraz robimy skręty. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Wciągamy tutaj mięśnie brzucha. 2, 3, 4. Raz, dwa, trzy, cztery. Intensywnie. Raz, dwa, trzy, cztery. Z poniedziałku. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Polecam, kochani, sok z marchwi. Na mnie już czeka, bo teraz marchew jest akurat, no, zbiory były jesienią, także w takim najlepszym okresie, <laughs> tak powiem, dojrzała, jest zbiór, także to takie w miarę to wszystko świeże, prawda? 3, 4, raz, dwa, jeszcze chwila, 4, raz, dwa, 3, 4. Kochani, skończyłam obraz, zaraz pochwalę się, przepraszam, bo tak sobie przypomniałam. Skończyłam obraz. A, bo to jest do Joasi. Joasiu, malowałam dla ciebie słoneczniki, takie małe, jak sobie życzyłaś. I przy okazji namalowałam pole słonecznikowe. Także, kochani, taką mam aktualnie wizję. <laughs> Skończone. <laughs> Tylko jeszcze muszę polakierować takim preparatem, prawda? Także jest to pole słonecznikowe. Powiem wam, że mi się podoba. <laughs> Może tak tutaj postawię już, jak niech nam towarzyszy. Może bardziej tu. O. Także też zawsze inna perspektywa. Dobrze, kochani, to teraz tak. Bierzemy kij od mopa. O, bo jesteśmy w domu. Ćwiczenia dywanowe, to jest gimnastyka dywanowa, czyli na dywanie w domu. I kochani, raz i to jest ćwiczenie, aby poprawić sylwetkę, żeby się nie garbić. O, a też luzujemy ramionka z całego dnia. Dobrze, już zerknęłam na zegarek, żebyśmy minutkę tutaj to porobiły. Także, kochani, wykorzystujemy to wszystko, co mamy w domu. Kanapę, krzesło, stołeczek. Na stołeczek się wchodzi i schodzi. Na krzesełku, na taborecie. O, i tak intensywnie dzisiaj, tak. Nie dajemy się. O! I jeszcze pół minutki.
I jeszcze chwilę. Dwa. Raz, dwa, raz, dwa. I jeszcze 8 minut. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. O, ciężka była ta minuta. Dobrze, jak już jesteśmy, kochani, to jeszcze mamy kijek, to takie. Dla tych, co pierwszy raz. O, podtrzymujemy się i wymachy nogami do góry. Palce obciągnięte. I raz, dwa, trzy. A ja sobie tak stanę tutaj na wprost tego mojego zegara. O. O. Zaraz wam pokażę jeszcze te moje, które tutaj była. Kiedyś się was pytałam, połączenie złote, kolor złoty z jakim kolorem i jakie takie były pomysły, podpowiedzi. To takie tu mniej więcej użyłam. To taka była troszeczkę abstrakcja. Tutaj to są gałązki szczęścia. A tutaj energia anielska. A tutaj to jest, jak to są? Pnącza róż. O. Jest taka tutaj niedaleko, niedaleko właśnie, no daleko. Kawałek. No ale jak będzie ciepło, łatwiej <laughs> może pojechać. Ta róża, co ma 1000 lat, kochani, to po prostu aż jestem ciekawa. Okej. Dobrze, kochani, teraz to ćwiczenie, które trzeba polubić. O, kochani, czyli tak, stajemy sobie szeroko, stopy tak troszeczkę rozszerzone i kucamy. I na stałych, i na całych stopach. I taka minutka. Bardzo dobre, kochani, bardzo dobre, otwierające miednicę. Bardzo fajne ćwiczenie. Można sobie wziąć telefon, pobawić się w telefonie, poczytać, a przy okazji ćwiczymy. O, ja tutaj i gadam i ćwiczę, no to oddech muszę wyrównać. Także cieszę się, że jesteście. Cieszę się, że ze mną ćwiczycie. A tych, co nie oglądali moich gołąbków, to zapraszam na mój kanał Nasza Odwaga. Małpa Nasza Odwaga. I właśnie się dzieliłam gołąbkami. Jak robię gołąbki. Właśnie tak myślę, że może namaluję, ojej, no, malować, malowanie, malowanie, malowanie. Nam ugotuję zalewajkę. Dlatego, że kochani, na przykład tutaj gołąbki się z ryżem nie robi gołąbków i nie ma sosem pomidorowym, tylko gołąbki są z takim ciemnym sosem. I z mięsa, nie?
O. A ja mam tutaj taką sąsiadkę, moją Gizelę, 94 lata. I jak coś ugotuję, to zawsze jej zaniosę, a ona się pyta, a o, z ryżem to już nie trzeba ziemniaków. O, ha, także <laughs> co to jest, z czego to jest, zawsze jest bardzo ciekawa. Okej, dobrze, kochani. A teraz jak wam powiedziałam, a jeszcze tak, mamy, może troszeczkę tu w tą stronę przekręcę się. Najpierw wam pokażę, jakie mam te moje obrazy, jak to one wyglądają. Te niebieskie i na zielonym. To są te gałązki szczęścia, to jest taka energia anielska, a to jest ta róża. No tam jeszcze wygląda za telewizora w pomarańczu. Dobrze, kochani, i jedziemy z ćwiczeniem. Z ćwiczeniem. O, to może tutaj będzie ładnie na tej ścianie wyglądało. Mojej tej lekko fioletowej, a tutaj mam fioletowe. Takie gałązki szczęścia, kochani. I opieramy nogę i robimy skłony. Raz, dwa, trzy, cztery. O coś stabilnego, o kanapę, o jakiś fotel, o krzesło, tylko pamiętajcie, żeby to tak stabilnie. Ja zerknęłam tylko na zegarek. O. Także bardzo mi się podoba. Joasiu, Joasia z Australii, witaj kochana. A ja zaraz pokażę, które ci namalowałam do wyboru. Oczywiście, jakby ci się podobał, to też nie jest to problem. Tylko chodzi mi o to, że pomysł ze słonecznikami przyszedł od Joasi z Australii, bo mówi, że u niej tam nie ma słoneczników. I to są słoneczniki, polskie słoneczniki pod polskim niebem. <laughs> Taka jest intencja. Okej. Ile tam jeszcze chwilę? Dobra, zmieniamy. O, i zmieniamy nogę. To jest, posłuchajcie, bardzo lubię to ćwiczenie. Jakoś tak mi służy. Okej. Okej. Dobrze, a ja, kochani, przyniosę, przepraszam na chwileczkę, przyniosę te obrazy dla Joasi. Gdzie ten obraz dla Joasi? Już niosę, już niosę. Już są skończone. To już można wybierać.
Kochani. Szanowna Joasiu, zobacz, to jest tak jak chciałaś, taka twoja prośba, na niewielkim. No w porównaniu do tego, no to jest dużo mniejsze, prawda? Także na niewielkim formacie polskie słoneczniki pod polskim niebem. O. Do wyboru. 1, 2, numer 2, to jest numer 1. To jest numer 2. Takie słońce słonecznikowe. A to taki numer 3, takie słoneczniki. No ja to tak szczerze mi się najbardziej te takie. No ale kochana, to jest twój wybór. Wybór należy do ciebie. <laughs> Także to dla Joasi. Pofrunie do Australii. Dobrze, kochani, bierzemy krzesełko, siadamy na krzesełku, nie marudzimy i robimy skłony. Nóżki szeroko i to jest bardzo dobre tutaj na te nasze bioderka, tutaj na mięśnie pośladków i w ogóle na kręgosłup lędźwiowy.
Raz, dwa, trzy, cztery Raz, dwa, trzy, cztery
i wyprost. i wyprost.
Raz, dwa, trzy, cztery
i wyprost.
Raz, dwa, cztery
i wyprost.
Raz, dwa, trzy, cztery
i wyprost.
Raz, dwa, cztery
i wyprost.
Raz, dwa, trzy, cztery
i wyprost. Sylwuniu, kochana, co u ciebie? Witaj.
Raz, dwa, trzy, cztery
i wyprost.
Raz, dwa, trzy, cztery
i wyprost.
I kończymy z 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Dobrze, kochani, a teraz się przeginamy. Siadamy stabilnie. Stabilnie. I kochani, raz, dwa, trzy. O! Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. O! Raz, dwa, trzy. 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 O. Raz, dwa, trzy.
O, a to jest wsparcie mięśni kręgosłupa.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
I raz, dwa, trzy. I jeszcze parę razy.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Uff, kochani, pozdrawiam Was bardzo serdecznie, dziękuję za dzisiaj i zapraszam na jutro. Bożenko, do jutra. Pa. Pa, pa, ra, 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 ra. Pa, pa, ra, ra, ra. Kochani, jeszcze pokażę Wam, co dostałam od Kasi. <laughs> Kasia zobaczyła u mnie taką szopkę, to ja już Wam pokazywałam, prawda? Taką dostałam od kolegi w zeszłym roku, młodego z pracy, od Ricardo. To taka historyczna już będzie, nie? Podpisałam nawet, że jest od Ricardo. I kochani, zobaczcie, i dostałam od Kasi trzech króli do szopki. Jest trzej królowie, także mam szopkę i trzech króli do szopki. Także czekamy najpierw na święta Bożego Narodzenia, a później na trzech króli, nie? Pa. La, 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 pa, pa, pa.